Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w rozmowie dnia goszczę panią dyrektor Szkoły Podstawowej nr 2, panią Karolinę Keller. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pani dyrektor po raz pierwszy nie przyszła do nas chyba w stroju kaszubskim. Zawsze się widujemy, to ten strój kaszubski jest, ale to nie znaczy, że tego akcentu kaszubskiego dzisiaj nie będzie, bo tu mamy chociażby zdjęcie, gdzie jesteście pięknie ubrani. No właśnie, wyjazd do Islandii za Wami, tydzień czasu byliście i co tam robiliście?
Oj, wyjazd marzylibyśmy, żeby trwał tydzień, ale rzeczywiście tak dużo w ciągu tych 5 dni się zadziało, że mieliśmy wrażenie, jakby to był tydzień, bo program mieliśmy bardzo napięty. Islandia jest dość kosztownym krajem, też zaplanowaliśmy to tak, by każdą minutę jak najlepiej wykorzystać i jak najwięcej zwiedzić i też, żeby krzewić kaszubską kulturę również właśnie tam.
No właśnie, bo krzewicie tą kulturę kaszubską i w Słupsku, i w regionie, i teraz okazuje się, że na świecie. A jak to się stało, że akurat ten kierunek na waszej mapie tego krzewienia się znalazł?
Islandia zawsze była moim marzeniem właśnie jako nauczycielki języka kaszubskiego, a sam pomysł, żeby to się w końcu ziściło, zrodził się podczas mojej rozmowy 2 lata temu już prawie z panią konsul z Reykjaviku, Alicją Soroką, która też ma kaszubskie korzenie i pochodzi ze Słupska. Wtedy zrodził się pomysł, żeby kaszubski zespół Perle z naszej szkoły wybrał się właśnie tam. Więc oprócz oczywiście zwiedzania, o czym marzyliśmy, to też zaplanowaliśmy i wizytę w ambasadzie polskiej w Islandii i w polskiej szkole, która funkcjonuje w soboty tylko, do której uczęszczają dzieci polskie.
Jak się tam zaprezentowaliście?
W ambasadzie mieliśmy bardzo przyjemną rozmowę z pracownikami, z konsulami, którzy na co dzień obsługują całą pracę, no właśnie ambasady, więc wymieniliśmy się informacjami, doświadczeniami. Też się okazało, że pan konsul, który tam pracuje, też ma troszkę kaszubskie korzenie, bo pochodził z Torunia, ale też jest bliskim znajomym naszego prezesa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, więc świat mały.
No proszę.
Więc po wymianie informacji mieliśmy też taką prezentację działalności naszej szkoły. Dzieciaki odśpiewały uroczyście i hymn kaszubski, i kaszubskie nuty. Mamy też tekst kaszubskich nut o Słupsku, czyli tekst prezentujący zabytki i słynne postacie ze Słupska do rytmu, do melodii kaszubskich nut, które są powszechnie znane.
Niezapomniane wrażenia na pewno. A jaki ślad pozostawiliście po sobie w szkole podstawowej tamtejszej?
Pięknie było patrzeć Kiedy uczniowie klasy ósmej z mojej szkoły uczyli swoich rówieśników, czyli klasę ósmą stamtąd, z polskiej szkoły, języka kaszubskiego.
Polska szkoła, czyli rówieśnicy mówiący w języku polskim.
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Cała szkoła ma, ta szkoła w ogóle społeczna, ma też około 370 uczniów, to zbliżona liczba do naszej szkoły.
Mhm. Mhm.
I dzieci polonijne uczą się tam tylko i wyłącznie w soboty. I nasi uczniowie najpierw zaprezentowali całej społeczności szkolnej w takim dużym korytarzu, w holu takim uroczystym. Zaprezentowali piosenki, troszkę poopowiadaliśmy o tym, dlaczego w ogóle przyjechaliśmy z kulturą kaszubską tam, a potem już w klasie, w ramach takiej pracy projektowej uczniowie uczyli języka kaszubskiego.
Mhm.
Jedna grupa prezentowała alfabet kaszubski.
Mhm.
Dokładnie na przykładach uczyli tamte dzieciaki, jak się wymawia poszczególne słowa.
Mhm.
Druga grupa miała warsztaty dotyczące kolorów kaszubskich i haftu kaszubskiego, a trzecia grupa legendy kaszubskie, więc mimo tego, że było to krótkie, bo zmieściliśmy się w 45 minutach, to była to taka skondensowana lekcja języka kaszubskiego.
Mhm. I w dodatku nowoczesne metody nauczania, czyli tutoring rówieśniczy, proszę bardzo.
Tak, warto powiedzieć, że to jest niesamowita możliwość i niesamowita metoda wymiany wiedzy, bo to, w jaki sposób tamci uczniowie podchodzili do nie zawsze ciekawych spraw.
Mhm.
Gramatyka kaszubska nie dla każdego może być ciekawą sprawą, no może dla językoznawcy.
Mhm.
Natomiast tamte dzieciaki, kiedy słyszały i patrzyły i były jakby doświadczeniem tego uczenia przez swoich rówieśników, to rzeczywiście zadziałało, więc no, fantastyczna sprawa.
I to ten wspólny też język młodzieżowy, prawda? To też łączy.
Tak, tak, to łączy i to też rodzi nowe pomysły. Moje dzieciaki dopiero po wyjściu z tej szkoły, bo do szkoły poszliśmy ostatniego dnia, kiedy byliśmy w Islandii, to wtedy zrodził się pomysł i taka prośba, kiedy już busem jechaliśmy na lotnisko, pani dyrektor, gdzie jedziemy dalej, gdzie następna wyprawa, więc to było fantastyczne, że im się tak podobało.
Mhm. Mhm. Aha, czyli już mają chęć, żeby dalej podróżować, żeby dalej krzewić ten język kaszubski na świecie. No dobra, to już wiemy, co tam przywieźliście, co zostawiliście od siebie, a co zyskaliście, co przywieźliście, jakie wspomnienia, jakie wrażenia.
Jestem przekonana, że ten wyjazd zapisze się w sercach i w głowach moich uczniów naprawdę na długo, bo udało nam się zwiedzić naprawdę bardzo dużo.
Mhm.
Mieliśmy fantastycznego przewodnika, też Polaka, który 8 lat Przebywa w Islandii, który tak potrafił zaplanować każdą naszą minutę właśnie tam, byśmy jak najlepiej skorzystali. Czyli kiedy padało, wiedział, żeby nas zabrać w takie miejsca, które będziemy w stanie po prostu zwiedzić, nie za bardzo moknąć. Znaczy, oczywiście byliśmy mokrzy, Islandia bywa przekorna.
Mhm.
Nawet w ciągu godziny potrafi zmienić się pogoda z pięknej, słonecznej w wichurę, czy nawet w grad i deszcz, i śnieg.
Mhm.
Natomiast ten przewodnik potrafił dostosować warunki pogodowe do tego, co chciał nam pokazać i to było fantastyczne.
A co wam pokazał?
Oj, zwiedziliśmy oczywiście cały Złoty Krąg, widzieliśmy wybuchające gejzery, widzieliśmy oczywiście czarną plażę, przepiękne wodospady, te dostępne turystycznie z szosy asfaltowej, którą się dojeżdża, czyli te wielkie, ogromne, też pełne turystów, ale chyba najpiękniejszym momentem i najbardziej takim zapisującym się w głowie i w sercu to była wyprawa na interior, czyli na takie mniej dostępne, takie ukryte.
Mhm. Miejsca mniej dostępne dla turystów. Mhm.
Ja byłam po prostu zdumiona, ponieważ kiedy jechaliśmy, widzieliśmy tylko piaski, ziemię porośniętą mchem, gdzie naprawdę nic nie sugerowało, że za 20 metrów, kiedy zatrzymamy się i wysiądziemy z autokaru, zobaczymy całą dolinę, kanion z kilkoma wodospadami, okraszonymi tęczami, z mgłą w różnych kolorach.
Mhm. Mhm. Mhm.
To było po prostu niesamowite doświadczenie i przyznam szczerze, że od tamtego momentu, kiedy tam byłam, codziennie, kiedy zasypiam, zamykam oczy, myślę o tym i to napawa mnie takim rozluźnieniem, ale też pragnieniem powrotu tam.
Ma pani to przed oczami? Mhm. Mhm. No właśnie, wiem, że Islandia nie jest kierunkiem zbyt tanim. Na pewno nie mało środków finansowych trzeba było pozyskać na ten wyjazd. 11 dzieci i trójka opiekunów, nauczycieli, 14 osób. No właśnie, skąd środki na ten wyjazd?
To nie jest wyjazd, który można zaplanować krótkofalowo.
Mhm.
Jeżeli chce się tak nie obciążać rodziców finansowo, co jest dla mnie oczywiste, też dla mnie jako mamy, to trzeba zaplanować z dużym wyprzedzeniem.
Mhm. Mhm.
Dzieciaki rzeczywiście mocno pracowały na to, by na Islandię pojechać jak najmniejszym kosztem.
Czyli zarabiały pieniądze po prostu, samodzielnie.
Tak, po prostu co tydzień przez półtora roku organizowały kiermasze, sprzedawały lemoniadę, piekły gofry, naleśniki, piekły babeczki i rzeczywiście fundusze zbierali bardzo skrzętnie i skrupulatnie, oczywiście przy wsparciu rodziców, więc to jest jedno źródło finansowania.
Drugie źródło finansowania to też wsparcie naszego Urzędu Miasta, naszego organu prowadzącego, też sponsorzy i tutaj naprawdę serdeczne podziękowania, bo dzięki tym wszystkim źródłom finansowania wyjazd się udał.
Mhm. No dobrze, macie już smaka na następny wyjazd. Powiedziała Pani, że dzieci już pytały w drodze, gdzie dalej, kiedy i jak. Czy jest jakiś plan na to?
Plan jest, natomiast nie chcę go jeszcze zdradzać, bo mamy taką zasadę z uczniami języka kaszubskiego. Zespół jest bardziej liczny niż 11 dzieciaków, natomiast na Islandię poleciały te, które od pierwszej klasy uczą się języka kaszubskiego i rzeczywiście są fundamentem zespołu.
No właśnie. Mhm.
Natomiast zespół jest bardziej liczny, w związku z tym na pewno następnym miejscem będzie takie miejsce, do którego będzie mogła pojechać większa grupa uczniów.
Mhm.
No i też na pewno przedyskutujemy to w gronie, bo staram się każdą decyzję odnoszącą się czy do występu, czy do kolędowania, czy do organizowania konkursu, czy właśnie wyjazdu, właśnie omawiać z uczniami.
Pani dyrektor, 8 lat Pani rządów w Szkole Podstawowej nr 2. No właśnie, pamięta Pani te początki, jak Pani przyszła do szkoły, jak to wszystko się zmieniało właśnie w okresie tych 8 lat? Duże zmiany?
Duże zmiany też nie do końca zależne ode mnie.
Mhm.
Bardzo dużo się w ogóle zmienia w oświacie, zmienia się wiele w ogóle na świecie, tak?
W edukacji. Mhm, mhm.
Sytuacja, no chociażby, no może od początku, no najpierw początki moje to był 2018 rok, 1 marca, więc krótko potem były strajki nauczycielskie, potem pandemia, wybuch wojny na Ukrainie też spowodował ogromną rotację uczniów w mojej szkole.
Mhm. Mhm.
Był taki moment, gdzie na 400 uczniów prawie 100 uczniów miałam z Ukrainy, więc to była potężna zmiana.
Mhm.
Więc to środowisko edukacji wymaga tego, by potrafić dostosować się do tego, co jest. A jeśli chodzi o te tematy wewnątrzszkolne, czyli te, o które ja dbam i na których mi zależy, to tak, rzeczywiście wydaje mi się, że sporo się zmieniło.
Mhm.
Ale też się zmieniło sporo, jeśli chodzi o kadrę nauczycielską, bo oczywiście mamy bazę, ale każdego roku kadra nauczycielska się zmienia.
Mhm.
Są osoby, które zmieniają pracę, są osoby, które odchodzą na emeryturę, więc no, edukacja wiąże się ze zmianą, tak.
Mhm. Też trzeba sobie z tym radzić. <laughs> No właśnie, ja tak do tego nawiązałam, ponieważ macie ogromne święto, 80 lat Słupskiej Dwójki.
Mocno przeżywam to wydarzenie, bo jest ono też dla mnie jakoś tak osobiście wpisane, bo moje początki pracy w ogóle nauczyciela związane są z dwójką, więc przez 18 lat widzę, jak szkoła się zmienia, a że dwójka jest bliska memu sercu bardzo, To też tak osobiście się angażuję w to, co się w szkole dzieje.
Mhm. Aha. A tak nieoficjalnie gdzieś świętujecie Dzień Edukacji Narodowej, gdzieś się wspólnie wybieracie, żeby właśnie się integrować i żeby troszeczkę wyjść właśnie z murów szkolnych i się wspólnie pobawić.
My właśnie nie sztampowo, po imprezie już jesteśmy.
Mhm. Mhm.
Mieliśmy taką zabawę właśnie w piątek, gdzie większość nauczycieli, no, razem z partnerami czy z partnerkami, to był bal wielki, więc my już jesteśmy po tym świętowaniu.
Mhm.
Teraz jeszcze troszkę popracujemy, a potem już odetchniemy.
No dobrze, to życzę tego oddechu, tego spokoju, udanego roku szkolnego, który tak naprawdę dopiero wystartował, oby tych zmian było nie za dużo, ale żeby szły w dobrym kierunku. No i cóż, i spotykamy się pewnie przy następnej jakiejś fajnej uroczystości kaszubskiej.
Tak.
<laughs> Zapraszamy do nas bardzo serdecznie i dziękuję serdecznie za to spotkanie.
Dziękuję bardzo również.